Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Kontynuujemy serię Dziedzictwo. Dzisiaj mam nadzieję trochę namieszać u dziedziców w końcu. No i co? Zaraz będziemy w galerii pobierać jakiegoś przystojniaka dla naszej Dominiki i myślę, że trochę zajmie się jej przyszłością. Jeżeli taki odcineczek się spodoba, zostaw łapkę w górę, suba na kanale, a my co? Zaczynamy! Okej, oszczędziłam wam wybierania sima z galerii. Wybrałam, przerobiłam po mojemu i przedstawiam wam Gabriela. Gabriel jest przyszłą miłością naszej Dominiki, jej przyszłym mężem, aniołem, który los jej ześle i trochę y, namiesza. Jest kreatywny, uwielbia muzykę, więc jej talent będzie dla niego y, no, wielką zaletą. I co? Będzie malował, będzie zachwycał. Mam nadzieję, że będzie cudowny. I co? Teraz przeniesiemy się do naszej Dominiki i postaramy się ich związać. Okej, zacznijmy sobie od tego, że włączyłam opcję rzucania studiów i muszę sprawdzić, czy da się to zrobić, a jeżeli da, to w jaki sposób, bo szczerze y, nigdy nie, moi simowie nie rzucali studiów. Hmm, myślę, że chyba ta opcja nie działa, bo tutaj nigdzie tego nie widzę. Mm. Ale z drugiej strony po prostu nie będziemy chodzić do szkoły. E, teraz tak. Zajęcia mamy daleko, więc tutaj możemy najszybciej po prostu chyba podróżować do niego, bo nie wiem, jak to zrobić inaczej. Nie chcę tutaj ryzykować, że się gdzieś spotkają. Zajęłoby to za dużo czasu. Ale nie będę już tego chyba wycinać. Nie chce mi się tutaj przyłączać nagrywania. Ale myślę, że... Tak, myślę, że przejedziemy się do niego bez cięć i po prostu zapoznamy się z nim. W ogóle ma trochę ciemną karnację. Nie wiem, czy nie rozjaśnię mu jej troszkę, bo jak na anioła, a tak sobie go wyobrażałam, kiedy go tworzyłam. Yy, yy, ma troszkę za ciemną tą karnację, ale ogólnie jest piękny. Dobra, no to jesteśmy. Tomku sobie przyjazne powitanie. Wyłączyłam też M C C, te wredne interakcje. Już mnie tak to denerwowało, że stwierdziłam, że wolę przejść w taki tryb.
Safa! Sombra, Bunkaru, Noemi Senefesh.
E, no po prostu M C Command Centerem, a nie z tym, Boże, postępem historii w Simsach.
Dona Vepi, Ishi Noisa Moikform. Aha.
Włączyłam ten postęp historii i ściągnęłam z powrotem M C Command Center, bo jednak on daje więcej możliwości.
Aha. Ah.
Dupsko ma też takie za duże trochę. Jeszcze będzie trzeba to zmienić, bo nie wygląda to zbyt dobrze.
Shusha Demosh. Shape 'em Demosh.
Mm.
Rosha?
Dobra, co, nie wiem, co tam jeszcze można powiedzieć.
Sula.
Sobie pogadają troszkę, niech sobie porozwijają.
Noosh. Sula.
Yy. A, poszedł sobie. No super. Co za typ. I co teraz? Zapukaj do drzwi. On do domu poszedł? Poszedł do domu, no jak mogłeś nas porzucić? Entuzjazmie się pianinem. On lubi muzykę, więc może mu to gdzieś tam
Me.
a, przyjazne.
Mola Shubine.
Gdzieś tu może coś na temat tej muzyki jeszcze rozmawiał o ulubionym zespole.
Bobanef. Ooh, be Pepto.
Co tu jeszcze? Ożywiona rozmowa. Najpierw chcę rozwinąć im tą umiejętność przyjazną trochę,
Branca Flanobo. Lavar.
a później dopiero będziemy rozwijać y, romantyczną.
Tina. Sula.
Głębiej. I potem spróbuj gadkę na podryw.
Bizo. Bizo.
W ogóle wprowadziłam go tutaj takiego mieszkanka. Ma nawet dwie sypialnie. Uuu. Drocz się zalotnie, może nie. Spróbuj uwieść. Więcej romantyczne, więcej. Wodzicielska poza, tak yy, delikatnie.
Uh-huh. Uh-huh.
Ten flirtuje, <laughs> Boże, co ona robi? Zachowuje się jak jakiś pawian na godach.
Ugalump.
Nie wiem, jak to inaczej yy, nazwać.
Fruna.
Ale dobrze im idzie, szybko to idzie do przodu, więc podoba mi się.
Uh. Mm.
Ta relacja musi szybko brnąć do przodu, jeżeli chcemy jeszcze dzisiaj namieszać.
Dalif. Pitor?
Bardziej kumaci już może wiadomo, o co mi chodzi.
Hmm. Mm-hmm.
Co tutaj chcę zrobić, żeby przyspieszyć naszą rozgrywkę?
Kasoy Befi.
O, już się całują.
Ah, <laughs> yes.
Cudownie. Nowa miłość. Jeszcze nie możesz go poprosić o to, żeby był z tobą w związku.
Yay, boo, Kroot.
O, prost, poproś o zostanie chłopakiem.
Ah, Tribna.
Idziemy dalej w to.
Sneep.
Dobra, pofiglujemy trochę.
Yuma! Way bo.
O, ma drugą połówkę. A, zapomniałam nawet o tym. No i co, i co, i co? Mieliście figlować. Halo, figluj. Może niekoniecznie pod tym prysznicem. Nie wygląda na zbyt y, zadbany i czysty.
No.
Okej. Okay. Tupsko to ma śmieszne. Trzeba naprawdę mu je zmniejszyć. Nie spojrzałam na to, ma za to jest zbyt wychudzona. Figlują po raz pierwszy.
Uuu. Myślę, że tutaj pójdziemy, yy, potraktujmy to figlowanie jako taką grę wstępną dla naszych simów. Ku, im, ku ich romantycznym wzniesieniom tutaj. No i co? Za wolno wszystko trwa w tej grze. Idź porozmawiaj z nim na temat Barbara, jakie ma zainteresowania w tym temacie. Dobra. Można dalej nie napisać tych utworów. No i trzeba tutaj się zająć y, tym, że ona przytyła trochę, bo się trochę schudło naszej y, Dominice. Boże, muszę jej... Jakoś to imię do mnie nie przemawia w ogóle.
Shit.
Okej.
Amy.
Jak już skończycie, to trzeba mu y, jeszcze podnieść troszeczkę... A nie, relację mają bardzo wysoką. Nie trzeba tu nic już podnosić. Bo chcę, żeby po prostu do nas przychodził i w ogóle, żeby była ta jednak ma zostać jej przyszłym mężem, jeżeli wszystko dobrze pójdzie.
Blarvin.
Ale na razie musi namieszać.
Jen.
Chociaż nie wiem, czy nasz tutaj tatuś nie będzie chciał go zamordować. Ale, ale może nie. Może nie będzie tak źle. O, wyspaliście się, super.
Dorna Claudazoi.
To jeszcze się poentuzjazmuj trochę z nim tutaj mm, muzyką. Rozwińcie jeszcze troszeczkę tą przyjazną stronę waszej relacji. Mega szybko to poszło. Są stworzeni dla siebie po prostu. Dosłownie. Strasznie to śmiesznie brzmi.
Uh-huh.
Możesz mu się oświadczyć?
Fwebijecha. Sibin.
No dlaczego by nie? Skoro już mieszamy, to namieszajmy konkretnie. Podejrzewam, że tak odrzuci oświadczyny, bo to dopiero pierwsze spotkanie. A coś takiego w tej mechanice Simsów teraz, że... No niestety. No widzicie, wyszła na miasto, spotkała typa, zaliczyła swój pierwszy raz i od razu ślub, to co? Inaczej, oświadczyny, bo do ślubu jeszcze daleko. Ale zaręczyć się mogą. Czy ty się oświadczasz? Nie, całujesz go, miałeś się oświadczyć. Już ci przeszło? Figluj, wykonaj serenadę, oświadcz się. Ona się dzisiaj się mnie nie słucha. Już drugie polecenie moje zre- yy, zignorowała.
Heel over.
Dominika oświadcza się Simowi. To w ogóle powinna być inna animacja. Mówiłam, że odrzuci. Och nie.
Idźcie robić barabara, żeby ten...
Wisub.
Barabara, żeby no...
Kelmifla. Bekanoy Shuna.
Żeby poprawić waszą relację. A potem sobie pójdziemy do domu i zajmiemy się trochę naszą Dominiką. Żeby nie ryzykować tutaj tej relacji. Zbyt piękna relacja, żeby tu ją zepsuć. Oj, proszę cię, odrzucenie. Jakie odrzucenie zaświadczyłaś na pierwszym spotkaniu. Też bym nie przyjęła tego, tych zaręczyn. Zaraz tak wyciągnie nas na jakąś randkę czy coś. Może sam się... O, jest buntowniczką, fajnie. Dziecięcy etap. Dobra, jak już wstaniesz, to wypad do domu. Moja droga, my widzimy się już na miejscu. A okej, na wstępie muszę kupić regulator nastrojników, bo mnie denerwuje. Nie chce mi się bawić w ogarnianie re, tych wszystkich pierdół. Czy ty już możesz pisać utwory? Nie możesz jeszcze pisać utworów, to idź ćwiczyć. Żebyś mogła to robić. Dobra, ona musi sobie teraz poćwiczyć i co? Nie wiem, co tu mogłabym dalej robić z nią. Chciałabym, żeby nasz Gabriel się do niej odezwał z jakąś randeczką. Może się uda. O, Kaleb idzie za godzinę do pracy i dobrze, idź, pracuj, rozwijaj się, chłopie. W tle twojej córki coś się dziać musi. A ona kiedy ma zajęcia? Za dwadzieścia... A, to jeszcze daleko, daleko. Dobra, no ona musi niestety tu rozwinąć tą umiejętność. Boże, Gabriel, Boże nie Gabriel, tylko co ja mówię, Kaleb, jak ty wyglądasz? Masakra po prostu, masakra. A właśnie, miałam jeszcze włączyć jakieś utrudnienia parceli, bo tu mało się dzieje. Wybierzemy sobie tym... A, wyzwania parceli. Może dajmy sobie tutaj przeklęta. To było fajne. Hmm. Nie myślę, że tyle. Dobra. Okej. No i dobra, ona teraz sobie musi nagrać te utwory, napisać, żeby tą aspirację spełnić. Ale poszedł do roboty, może dostanie awans w końcu. Bo już długo przygotowujemy się do tego awansu. I czy ty już możesz pisać utwory? Eee, rozkręć, zagraj. Napisz piosenkę, już może, dobra. To niech się zajmie pisaniem pierwszej piosenki. To trochę trwa. Eee, nasz lokaj tutaj się zajmuje sobą. Dobra, i teraz jeszcze pytanie. Kaleb chce mu dodać, chociaż wie, że powinien odmówić. Dolej soku.
Nie wiem, co tam się wydarzyło, nawet szczerze mówiąc nie zwróciłam za bardzo uwagi na to, co to napisało. Kaleb stał się dla mnie taką postacią drugoplanową mocno. Przynajmniej na ten odcinek. Bo tutaj chcę się skupić na tej panience, którą tutaj, jak widzicie, pianino niesie ze sobą. Boże, strasznie długo pisze się ten utwór. To już to się zanudzić można. No ale niestety i takie rzeczy trzeba robić, a on się dalej nie odezwał. Czy Gabriel należy do tych nastolatków, którzy nie dzwonią po randeczce? Niedziela, dwudziesta druga, czyli zaraz poniedziałek mamy w Simsowych w świecie. Trochę lipa, bo ona będzie chciała znowu iść do szkoły, a raczej chce tego uniknąć. Chociaż może po szkole by przeprowadziła Gabriela ze sobą. Jest na to szansa. Boże, ona już rozwinęła kolejny poziom. O, dziesiąty poziom ma. Umiejętności gry na fortepianie. O, pożar, super. Nie no, nie palcie kolejnego lokaja. Ja wiem, że to przekleństwo. Ej, ty wracaj do pisania utworu. O nie, nie może. Już?
Ah, Fluffy. Oh, Fluffy.
Ktoś zadzwonił po straż pożarną? Idź to ugaś może, albo dobra, zadzwoń po straż pożarną. Mam nadzieję, że nie będziesz tam biegła, tylko po prostu zadzwonisz. Jezu, już przestań się. Jednak tam pójdziesz. A nie mogę zadzwonić z... Aha.
Bibine.
Eee...
Fluffy.
A, no, M C C jakieś yy, daje nam informacje. Serio nie masz nic zrobić. Mogłabyś przestać się już bać. Panie strażaku, pani strażaku, kimkolwiek jesteś, mógłbyś zgasić pożar? Bo mi się gra baguje. Aha. Fajnie. Tu coś się jeszcze swajczyło. Wszystko jest dobrze. Eee, możesz to jakoś kontynuować? Tak, kontynuuj. Kontynuuj ten utwór. Boże święty, masakra po prostu. No i ogólnie teraz będzie bardzo kreatywna rodzina, jeżeli wróci Kaleb nie dostał awansu. Boże, nie będę tego kom- komentować tak. Nie ma sensu. W ogóle niech on się pójdzie zająć sobą. Co ja mówiłam? Mówiłam, że będzie bardzo kreatywna rodzina teraz, no bo jeżeli on będzie malował, ona e, gra na instrumentach, będzie aktorką, no to myślę, że tutaj będzie dużo kreatywności w tej rodzinie. Ciekawe, co z tego wyrośnie. A tak naprawdę nie wiem, co by mogło.
Ona może zrobić test ciążowy. A, bo mam włączony w ogóle Barabara z ryzykiem, ale na bardzo niski procent, chyba tam dwadzieścia pięć procent, coś takiego. Więc um, no. I nastolatki też mogą zachodzić w ciążę. I tutaj jest właśnie ten mój misterny plan, którego pewnie się już domyśliliście w momencie, kiedy je wysłałam do łóżka, żeby nasza um, tutaj Dominika mogła zostać młodą mamą, stanowczo za młodą mamą. Mm. No i co? Kończysz to nagrywać? Strasznie długo i to idzie, powiem wam szczerze, strasznie. Okej, kończę. Ostatnie nuty i utwór będzie gotowy. Poniedziałek szósta rano już jest, Boże. Strasznie długo i to poszło. Eee. Nazwiemy utwór y, Kwiaty. Ze względu na to, że jest to polski odpowiednik. Y... Ona jest w ciąży. Ej, to dobrze, w sensie nie spodziewałam się tego tak szybko. Dominika y, jest w ciąży, moi drodzy. Chyba nie pójdziemy do szkoły, chociaż on pójdzie do szkoły. Podejrzewam, że jej y, narzeczony, nienarzeczony pójdzie do szkoły. Hmm. Może uda się go zaprosić jeszcze na parcelę. Chciałabym go poinformować y, o tych jakże cudownych wieściach i może go wprowadzić do nas, no bo na, przydałby się. I w związku z tym musimy podziel się wielkimi wieściami. Tak, myślę, że to jest idealny czas, żeby opowiedzieć mu: no cześć, widzieliśmy się raz, zostaniesz tatą. Dlaczego ty poszłaś do szkoły? Tak, masz iść na wagary, wracaj tutaj.
Koya Mibumba.
O, mówi mu.
Walla K.
Cieszy się.
Sha.
Chyba się cieszy. Nie no, raczej tak. Jest szczęśliwy. Romantyczne, flirtuj. Um, może przyjdziesz się przedstawić, a potem twoja córka podzieli się z tobą wielkimi wieściami. Ciekawe, jak ojciec zareaguje, w sensie, no to, że Gabriel jest szczęśliwy, to rozumiem. Kochają się w ogóle, ale
Walla K.
Nubu?
Nubu.
tata nie jest, jest szczęśliwy. Wszyscy są szczęśliwi. No, nie będzie szczęśliwy, jak y, dowie się, jakie mam plany wobec niego, bo nie ukrywam, że tu musimy się go teraz pozbyć.
Mudo.
Nie pasuje mi do y,
Zako.
do mojego planu dalszej rozgrywki. Ale nie chcę też bezczelnie go w tym odcinku już uśmiercać. Muszę wymyślić jakiś szalony plan na to. O, zaproponuj szalony plan. No, dokładnie. Ym, dobra. Weź idź się z nim tam pofigluj czy coś, żebyście y, zadbali o twoją kondycję. W sensie samopoczucie mam na myśli. A potem iść do toalety skorzystać. Poczta doręczona, rachuneczki. Kaleb, proszę je zapłacić. Boże, pięć koła rachunków. Miałeś ci zapłacić rachunki. Boże, dlaczego ty się nie słuchasz, człowieku? Gdzie ty jesteś? O. A, wigluje cię w tym łóżku? No tak, bo to twoje łóżko. Całkiem logiczne. Całkiem logiczne, moi drodzy. Boże, nasza Dominika jest w ciąży, ale się jaram. Mega ciekawe, co tam się y, urodzi. I jaka, jaki będzie potomek y, dziedziców kolejny, czwarte pokolenie już. Mam zamiar na nim się skupić. Nie mogę tego gościa wprowadzić. W sensie nie chcę y, robić tego kodami ani niczym, bo w końcu się zaprzyjaźnią na tyle, że sam się będzie chciał wprowadzić. Albo po prostu wezmą ślub, bo y, nie ukrywam, że Kaleb powinien na to naciskać. On jest jednak dość stary ze względu na to, że był wampirem. E, więc może być tak, że jest tradycjonalistą i będzie wymagał od nich ślubu. Ale nie wiem, czy Dominika będzie chciała wziąć ten ślub. Tak od razu.
Ooh, harpin.
Ona powinna się nażreć tortu. Chociaż może poczekam, co ciąża z nią zrobi, bo jak przypominam sobie, co zrobiła z Alicją yy, i...
Gal.
Tak, Alicja bodajże nazywała się jej matka, nie? Boże, moja pamięć dzisiaj zawodzi. Tak, z Alicją to no ciężko było. Ona ma urodziny za jedenaście dni. Wydaje mi się, że on będzie od niej młodszy. Gorzki smak odrzucenia. Boże, ty jesteś kobieto dziwna. O, on gra na skrzypcach, fajnie. Weź i zjedz. Musisz jeść. Musisz zadbać o siebie i o dzidziusia. Ale w ogóle po niej nie widać, że jest w ciąży. Mam nadzieję, że M C nie jest znowu zbagowany i będzie widać normalnie brzuch ciężarnej i tak dalej. Bo jak na razie nie widać kompletnie nic. Powiem wam szczerze, że ona jest tak wychudzona, że wcale mnie to nie dziwi. Zjedz od razu dwie porcje. Dużo jedz. Mm, dobra. Kaleb niech sobie poboksuje trochę. Dużo niech boksuje. On musi trochę zgubić. Spędzaniu czasu z przyjaciółmi. Weź to wyłącz. Albo dobra, wyłącz. Nie będę tak w ogóle na to reagować, bo nie wiem, co to jest. Chociaż może dlatego nie może się wprowadzić.
Powiedz mi, że on nie pójdzie teraz do domu. Nie, nie poszedł, na szczęście. A jednak poszedł. Dobra, wróci. Już wiedzę, że jesteśmy w ciąży, to powinien jakoś zadbać o ten związek, a nie tak na wyjebce całkowitej, mam nadzieję. Już tak jak teraz patrzę, to się boję, że będę miała jakiś przester na tym filmie. Mam nadzieję, że nie będzie tragedii. Najwyżej troszkę to wyciszę. I co? No czekamy, widzowie, czekamy. Nie będę tutaj już e, kombinować. Niech e, ona sobie napisze kolejną e, pioseneczkę. I co? Myślę, że tutaj będę pomału kończyć ten odcinek. Wiem, że może nie będzie jakiś bardzo długi, ale kolejny już postaram się nagrać dłuższy, bo będzie się więcej działo, będzie dzidzia. Mam nadzieję, że wprowadzi się nas y, nasz anioł i pozbędziemy się Kaleba. Napiszcie mi w komentarzach, jak wy widzicie y, pozbycie się właśnie jego, ponieważ nagrywać będę dopiero w czwartek, to mam nadzieję, czwartek, może w piątek, to mam nadzieję wykorzystać któryś z waszych pomysłów. I co? Widzimy się już w następnym. Do zobaczenia. Cześć!